Witajcie w wyjątkowo wcześnie jak na ten dzień, bo mamy godzinę piątą z hakiem? Nie, 5:30 coś już jest. Jest za wcześnie. Mamy dzisiaj trochę do roboty, ale pierw jakaś kawka. Znaczy Piotrek już pije kawkę, bo to jest mój dzisiejszy towarzysz podróży.
Godzina jest jeszcze nieludzka, ale espresso może ją zmieni w bardziej przyswajalną.
No, także Piotrek zwiedza dom przy okazji.
Jest idealna pora na interpretację sztuki.
No, także jesteśmy już w samochodzie. Ja dzisiaj na pozycji pasażera. Może i nawet lepiej. Trochę ponagrywamy, poopowiadam wam troszkę. A Piotrek będzie się męczył z tym potworem na trasie. I to jest plan.
A nie pierwszy, nie ostatni potwór w moich rękach.
Ogólnie no to tak, jedziemy właśnie wyjaśnić pewną sprawę z <clears throat> bohaterem odcinka pierwszego vlogu. Wiemy już na pewno, że dzisiaj z auta nici. Dostałem termin przed świętami, który też zresztą zdałem wcześniej, więc zobaczymy. Może się uda. Bo niestety, jak się domyślacie, na święta nie wyszedł <laughs> z naprawy. <laughs> Teraz jest wszystko super. Więc będziemy starać się to jakoś rozwiązać i zobaczyć, o co chodzi. Wy tak to sobie pooglądacie nocno-ranną przejażdżkę autostradą A2 w kierunku Poznania.
Wejść na drzewo i patrzeć w niebo, tak zwyczajnie.
O, mamy powietrze. O, pan tir.
O, euro, to była euro trójka.
Można poddychać.
O!
No, dojeżdżamy powoli do naszego miejsca docelowego. Jesteśmy już pod Poznaniem. Właściwie to za Poznaniem de facto, już zależy jak na to patrzeć. I jadyma!
Wiesz, no tutaj nie było szans, żeby to działało, no ale z drugiej strony ja mam stary nadzieję, że w ogóle wszystko będzie działać, że idziemy na hamownię, auto wypluje chociażby tą serię i już, no. A jak nie, to niedobrze.
Na pewno plan z tym, że jedziemy tam na głodniakach, żeby być całkowicie skupionym i...
Słuchaj, na pewno będziemy szybciej załatwiać sprawy. Na głodnego się zawsze szybko załatwia sprawy, bo chce się jeść.
Ogólnie to jest tak. Trochę mnie nie będzie, bo nie było mnie teraz, nie będzie mnie teraz w czwartek, bo prawdopodobnie, właśnie dzisiaj jest czwartek, <laughs> bo wleci prawdopodobnie jutro ten vlog, czyli w piątek. Mam w planach parę ciekawych rzeczy, też musiałem się trochę zająć sobą przez ten tydzień, jak widzicie na przykład. Ale mam w planach parę wyjazdów, o których pewnie będziecie wiedzieć dosyć dużo, bo mam zamiar coś ponagrywać na tych wyjazdach. Więc no, szykują się fajne rzeczy, fajne projekty. Mam nadzieję, że będziecie ze mną, będziecie oglądać przynajmniej te parędziesiąt osób <laughs> i będzie fajnie.
Dobra, dawaj do Eldorado, bo nie wytrzymię już. Spychamy Fresh Logistics. A nie, schabowy olbrzym.
Schabowy olbrzym.
Myślę, że to jest Anna Lewandowska i Kule Mocy chowają się przy schabowym olbrzymie.
Można pooddychać trochę świeżym powietrzem, popatrzeć na domki, ponagrywać kogoś nielegalnie bez jego zgody.
To chyba nasz brunatny węgiel z Bełchatowa, ja czuję...
Jak tam, Piotruś?
O, to jest to.
O, faktycznie teraz poczułem.
To jest chyba brunatny nawet. Udało nam się zjechać chyba stary z 20 minut prawie.
No.
20 minut zjechaliśmy równą, płynną jazdą. No może 10 na godzinę szybciej niż powinniśmy, ale naprawdę fajnie się od rana jechało. No ale i tak jesteśmy przed czasem. Mamy być tam do 9:00?
No, tak.
No jakoś tak.
Nie no, ale tereny są ładne, to trzeba przyznać. A ja ci w ogóle powiem, że jak tutaj jesteśmy, to na pewno będziemy w ogóle brody nie przeczytałem. Jak tutaj jeździłem ciągle po Jaguara i go odbierać, zawozić, odbierać, zawozić, to chyba z Hummerem finalnie wszedłem tam do tego punkciku z Rushem.
Mhm. Tak, pamiętam, no.
<laughs> Do Sogo.
Aha.
Po miód. Zajebisty miód. Jeśli tam jabłka, miód, ogólnie takie rzeczy właśnie stricte te i powiem ci, że k***a, właśnie miód mi się skończył.
Aha. Czyli wchodzimy do Sogo.
<laughs> Wchodzimy do Sogo.
Dobra.
Pokażemy wam, co to jest to piękne Sogo tutaj poznańskie. Szamotułskie praktycznie, bo to praktycznie w Szamotułach.
Wrzuciłem już park, bo nie wiem, czy w tym tygodniu odjedziemy stąd.
No to są Szamotuły, jak chodzi o ten <laughs> Słodźce.
Gasić, nie gasić?
Dobra, jesteśmy w Szamotułach. Piękne tereny. Jak widać. Nie, ogólnie bardzo fajne miasto, powiem ci. Tak, tutaj w prawo będzie.
Okej, jesteśmy. Właśnie sobie wykręcamy, bo przypomnieliśmy sobie o bardzo ważnym punkcie podróży.
Ach, ta ceramika, jak to jedzie.
No i tak, no co, na samochodu nie odebraliśmy. <laughs> To będzie jakiś mem chyba tego kanału, <laughs> że jadę gdzieś odebrać auto.
Masz materiał na naprawdę sporo vlogów z tym Jaguarem.
No i co, no i jedziemy do Łodzi. Zahaczymy sobie właśnie teraz o piękne miejsce zwane Sogo.
W ogóle nie mam pojęcia, co to jest Sogo, poza tym, że minęliśmy baner i Seba powiedział tak: o, to tu! Mówię, no to zawracamy. No i potężna hala. Powiedz chociaż, że jest tanio.
Witamy w Sogo.
Sogo tylko dla klientów. Trzeba pokazać kartę stałego, czy może być okazjonalny klient w takim sklepie? Możemy wracać. Mamy łupy.
Tu mamy grzaniec, jabłuszka, miodzik. No i tak to można żyć. Jak nie udała się przynajmniej kwestia odbioru samochodu, to można radzić sobie inaczej z tym całym smutkiem w życiu. W postaci kupowania grzańca, miodu i jabłek.
Nie narzekaj, będziesz tu często.
<laughs>
Stoi, aż boli. To jest najpiękniejsze.
Ale okolice są przynajmniej piękne.
No kurwa,
Szkoda, że tu tutaj powycinane wszystko, ale jest dobrze. Nie no, okolice fajne. No i można pozwiedzać, popatrzeć.
przypruszone drzewo. Może sobie coś wynajmiesz w okolicy?
<laughs> Będę już przyjeżdżał tutaj na
Hulajnogą elektryczną będziesz dojeżdżał. To skoczysz na hamownię, to zobaczysz, czy teraz przerywa, czy nie. Wracamy z Pamiątkowa, z Sogo. Rozłączył, obraził się.
<laughs> Że bez niego.
Mówi, ja do on do mnie. Pomyślał standardowy typ na wulkanizacji. Tam można dołożyć kompresor. Dobra. Ale co pan chce w tym aucie zrobić? Przepraszam bardzo.
Mieliśmy szybką przygodę z... A tam co tam za ludzie?
Kaczką.
W kombinezonach. Jedziemy właśnie... Może schowam tą kamerę, żeby nie wyglądać jak debil. Nawet spoko kaczka, tylko trochę taka zimna. I gościu myślał, że jesteśmy, nie wiem, czy jakąś mafią, czy co, ale...
Nie mafią.
Na początku to...
Na koniec zawsze kelner proponuje ci, że no paragon, w sensie inaczej, karta gotówka. Tutaj pan przyszedł i powiedział tak, nie pytał. Faktura?
<laughs> Ta z automatu jechał.
No dobra, nie?
Tak, no i gościu nas normalnie...
Od kogo wy jesteście?
Od kogo wy jesteście, tak. I czy my tutaj z tego studia właśnie w Poznaniu? No nie, no my z Łodzi jesteśmy.
No i jaka branża? I co wy robicie? I czemu tak robicie? Aha, to Dobra, nie no hip-hop, na pewno hip-hop, nie? Nie no, wy jesteście od palucha. Jak wy od palucha jesteście, no nie no.
Ale ogólnie, Piotruś, pojechaliśmy sobie pozwiedzać Poznań.
Tak, chyba tylko, no. Zobaczyć sobie, jak wygląda Jaguar.
Przynajmniej jedzenie dobre, zawsze coś.
Kaczka pycha. Pycha kaczka, tylko była zimna. Ale pan chciał mi donieść pampucha do kaczki. Bardzo go interesował mój talerz. Ciekawe, czy się zastanawiał, czy taki filmowiec jak ja dużo je pampuchów. Bo jak on tak każdego gościa analizuje. Oczywiście Rąsia była na koniec.
No.
Szufla.
Fantazja poniesie.
A idzie siedzieć.
Policja, stój!
Smoki nas w chuj.
Policja, stój!
Smoki nas w chuj.
Dzieciak odpala kawałek z YouTube'a na telu i chowa go w kieszeń. Idzie przez miasto, nie wie, że dość może gdzie go fantazja poniesie.
Nie no, obrońca uciśnionych, to nic nie pojedzie, człowieku, nie łyżkniesz centymetra. Aż po złości tam się próbował przepchnąć. Aż bym po złości tam wjechał. Nie, ale no, dobra, dobra.
Nie no, to warszawskie, no warszawskie te.
Kontrola pasa mu się załączyła.
No, także bym powiedział, że witamy w Łodzi. <laughs> X1, coś w ten deseń.
3 i 2 trzecie, kurwa. No.
Piotrek zmęczony trasą, ale w końcu.
Ja wiem, co jeszcze mnie dzisiaj czeka. Ja wiem, co jeszcze mnie dzisiaj czeka. Jest trochę roboty do zrobienia. Szeryf.
Uuu, nieładnie. Weź na środek, a nieładnie. Łagiewniki, welcome to. Tak, prawda jest taka, że naprawdę nie mieszkam w domu, tylko mieszkam w ogródku działkowym.
Wszystkie pieniądze wydaje na paliwo do RS-a i mieszka na ogródku działkowym 20 metrów kwadratowych.
Kurwa. Tak, i tak jakoś... Nie no, ale fajne te ogródki są ogólnie, no. Nie wiem, czy coś widzicie.
Takie o życiu.
Naprawdę fajny spokój, no włamania tu są bardzo częste, ale za to spokój i fajna okolica.
No wiem, zbierasz na paliwo, to się włamujesz, kurwa, Seba, nie tłumacz się.
Właśnie mi pokazuje, że mam bardzo niską baterię. Bardzo, bardzo, bo mi pokazuje, żeby rozłączyć. Okej. A jeszcze musimy nagrać pożegnanie. I zrobić to zdjęcie w płaszczach, stojąc przed samochodem.
Tak, zrób.
Na miniaturkę, kurwa.